Cześć, tu Asia Domagała, a to jest kanał Angielski Kompas. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, pamiętaj, żeby subskrybować kanał i być na bieżąco z każdym nowym odcinkiem. Dzisiaj chciałabym się przyjrzeć kolejnym dwóm popularnym i znanym szerokiej publiczności osobom i tym razem wezmę pod lupę dwie bardzo młode osoby i obie te osoby to wschodzące, żeby nie powiedzieć już świecące pełną światłością gwiazdy tenisa na światowym poziomie. Zapraszam do posłuchania odcinka, w którym ocenię, jak po angielsku mówią Hubert Hurkacz i Iga Świątek. Zanim przejdę do tego, jak Hubert Hurkacz mówi po angielsku, może kilka słów o samym sportowcu. Hubert Hurkacz ma 24 lata i urodził się w roku 1997 we Wrocławiu, jednak na stałe obecnie mieszka i trenuje na Florydzie. Niewiele wiadomo o życiu prywatnym samego Huberta, natomiast na pewno wiemy o tym, że sport zawsze był obecny w jego rodzinie i z samym tenisem zaraziła go mama i to właśnie od najmłodszych lat w tej dziedzinie sportu się realizował. Początek jego światowej kariery to rok 2014, kiedy wraz z Kamilem Majchrzakiem i Janem Zielińskim zajmuje drugie miejsce. Natomiast w roku 2018 był nominowany do nagrody ATP w kategorii Newcomer of the Year. Niestety nie wygrał wtedy tego tytułu, został on przyznany Australijczykowi Alexi de Minaura. Natomiast zdecydowanie możemy określić jako moment przełomowy w karierze Huberta Hurkacza jako rok 2021, dlatego że to właśnie w tym roku w Miami Hubert zdecydowanie zabłysnął, ponieważ młody Polak awansował do półfinału, ogrywając Greka Stefanosa Tsitsipasa, a następnie pokonał Rosjanina Andrzeja Rublowa. Natomiast zwycięstwo w turnieju w Miami zagwarantowało mu ogranie 19-letniego Włocha Jannika Sinnera. I właśnie dzięki temu Hurkacz wygrał cały turniej i triumfował w Stanach Zjednoczonych oraz, co najważniejsze, dzięki temu jako pierwszy polski tenisista wygrał imprezę rangi ATP 1000 i dzięki temu awansował na 16. miejsce w rankingu ATP, znajdując się tym samym w samej czołówce tegoż rankingu. Ja nagrywam ten odcinek, mamy 9. dzień lipca i na ten dzień Hubert zajmuje 11. miejsce w tym rankingu, a to za sprawą wygranej sprzed 2 dni, w czasie którego to meczu Hubert wygrał z Szwajcarem Rogerem Federerem w czasie turnieju w Wimbledonie. I właśnie dzięki tej wygranej awansował na 11. miejsce tegoż rankingu.
Posłuchajmy zatem, jak Hubert Hurkacz mówi w języku angielskim.
I mean, it feels unreal. I mean, so happy that I was able to play a really good match today. I mean, Jannik is amazing competitor. He's such a young guy, super nice guy, and like he works so hard to be here. So I mean, I'm so proud of myself that I was able like this time to beat him. So. <laughs>
W czasie tej rozmowy w Miami to, co mi się nasuwa w pierwszej kolejności na myśl, to jest to, że Hurkacz na pewno ma bardziej amerykański niż brytyjski akcent, mówiąc po angielsku. Mówi też bardzo swobodnie, nie mogę tutaj znaleźć żadnych błędów gramatycznych, używa odpowiedniego słownictwa, posługuje się językiem angielskim bardzo naturalnie, widać, że mówi tym językiem właśnie od dawna, być może od dzieciństwa. Uczył się go naprawdę dobrze i dużo, dlatego że posługuje się nim znakomicie. Nie mogę się tutaj za bardzo do tego fragmentu w zasadzie do niczego przyczepić. Posłuchajmy zatem kolejnego fragmentu z konferencji prasowej.
Yeah, of course you need to prepare. Obviously, playing Roger on a huge, huge arena, it's something special. Pretty full of crowd people, but I mean, I enjoy it a lot. I enjoy when a lot of people are coming and enjoying the match, having fun out there. So I think that's what I love about the game.
Fragment tej konferencji prasowej pochodzi z dnia poprzedzającego dzień meczu, w którym właśnie Hubert wygrał z Rogerem Federerem. W czasie tej konferencji był troszeczkę zestresowany, nie czuł się być może na 100% swobodnie, co było być może troszeczkę słychać. Nadal jednak mówił dosyć swobodnie i naturalnie. Słychać, że rzeczywiście posługuje się tym językiem angielskim od dawna. Warto jednak w tym miejscu wspomnieć jeszcze jedną ciekawostkę, a mianowicie kilka miesięcy przed tą właśnie konferencją prasową odbyła się inna konferencja prasowa w Monte Carlo, na której również był obecny Hubert Hurkacz, na którą z kolei nie przyszedł żaden dziennikarz, nie zadano mu ani jednego pytania. Wydaje mi się, że od teraz, czyli od momentu, kiedy Hubert wygrał z Rogerem Federerem, taka sytuacja się już raczej nie powtórzy. Posłuchajmy może jeszcze jednej konferencji prasowej, tym razem już po wygranej ze Szwajcarem.
Yeah, I mean, yeah, in Stuttgart actually, I mean, Dominic played good match. Obviously, it was my first match on grass, and didn't play on grass for a while in a while. So coming into that match, didn't have like much confidence, much grass court game, and here after winning a couple of matches, I really gained confidence, gained momentum, and I believed in myself a lot, a lot before that game today.
Oprócz tego, że Hubert posługuje się językiem angielskim naturalnie, to on do tego ma w sobie, co zresztą nie jest tylko moim odosobnionym zdaniem, ale taki pewien naturalny urok i po angielsku można by go było nazwać, że jest człowiekiem, który jest mocno likable, czyli po prostu takim człowiekiem, którego po prostu da się lubić. On jest bardzo sympatyczny, skromny, czasami niepewny jeszcze nadal siebie i to się na pewno ceni. I to, że jest taki sympatyczny, miły, na pewno też pomaga mu w komunikowaniu się w języku angielskim. Ten ostatni fragment z konferencji prasowej ponownie pokazuje to samo, co te poprzednie, czyli to, że Hubert posługuje się bardziej amerykańskim angielskim, aniżeli brytyjskim. To, że mówi w tym języku swobodnie, nie ma żadnych problemów z dobieraniem słownictwa. Jedyne, do czego mogę się delikatnie przyczepić, to jeden mały błąd gramatyczny, a mianowicie Hubert powiedział najpierw for a while, potem się poprawił na in a while, co było zupełnie niepotrzebne, dlatego że właśnie for a while, czyli przez jakiś czas, było tym wyrażeniem, które w tym momencie było jak najbardziej stosowne, żeby użyć. Natomiast in a while to jest za jakiś czas, za chwilę, co jakby zupełnie nie miałoby sensu w tym zdaniu, którego on użył. I to był jedyny tak naprawdę punkt, który ja wychwyciłam w tej konferencji prasowej, do którego można by się było delikatnie przyczepić. Hubert Hurkacz jest nie tylko dobrym tenisistą, ale także bardzo dobrze posługuje się językiem angielskim. Posłuchajmy teraz, jak po angielsku mówi Iga Świątek, ale zanim ponownie do tego przejdę, może kilka słów o samej Idze. Iga Świątek pochodzi z Warszawy, urodziła się w roku 2001, więc ma raptem 20 lat. W zeszłym roku zresztą pisała maturę. Możemy podejrzewać, że do sportu zaraził ją tata, Tomasz Świątek, który był polskim wioślarzem i olimpijczykiem z Seulu z roku 88. Natomiast warto wspomnieć też, że siostra Igi, starsza siostra Agata, również przez kilkanaście lat grała w tenisa, jednak nie odniosła takich sukcesów jak siostra. Natomiast Iga od początku swojej kariery zawodowej wiązała przyszłość z tenisem ziemnym, a jej kariera tak naprawdę na dobre rozpoczęła się, kiedy miała 15 lat, to wtedy właśnie rozegrała swój debiutancki turniej ITF w Sztokholmie, który wygrała. Następnie zagrała również turniej w Bergamo, który także wygrała, jednak przełomem niekwestionowanym w jej karierze jest udział w turnieju French Open z zeszłego roku, gdzie pokonała wszystkich rywali i w samym finale pokonała także Sofię Kenin, dzięki czemu stała się pierwszym polskim zwycięzcą French Open. Dlatego no, jej kariera jest bardzo imponująca, jest jeszcze młodsza niż Hubert Hurkacz, ma ledwie 20 lat, także wszystko dopiero przed nią. Ale do brzegu przyjrzyjmy się zatem, posłuchajmy, jak Iga Świątek posługuje się językiem angielskim.
Well, obviously I didn't <laughs> play my best tennis, that's for sure, but Maria did a good job with playing at my forehand, which wasn't working pretty well today. <laughs> So it's good for her that she saw that and she picked the good tactics for sure. I struggled with picking the right place where to play, and I couldn't play some shots that usually give me points.
Iga, podobnie jak Hubert Hurkacz, posługuje się językiem angielskim w sposób bardzo naturalny. Nie sprawia jej to trudności, mówi płynnie, dobiera bardzo dobre słownictwo, nie sprawia jej to żadnej trudności i nie robi też żadnych błędów gramatycznych. Zdecydowanie też podobnie zresztą jak Hubert, podejrzewam, że języka angielskiego uczyła się od dawna i być może od dziecka i to po prostu słychać. Posłuchajmy może jeszcze drugiego fragmentu.
At home, yeah. So I'm home like for 2 weeks, so that's kind of lucky.
That's nice.
And then we're gonna go on tour again. So I'm gonna be like traveling around Europe, Madrid, Rome, then Paris, and yeah, it's gonna be tough.
Tu z kolei, oprócz tego, że słyszymy ponownie, jak Iga bardzo ładnie i swobodnie posługuje się językiem angielskim, nie robiąc większych błędów, to dodatkowo słyszymy coś, co możemy zauważyć także u Huberta Hurkacza, ale u niego być może bardziej po akcencie, aniżeli po słownictwie, jakiego używa. Iga również posługuje się bardziej amerykańskim, niżeli brytyjską wersją języka angielskiego, dlatego że ona bardzo często w tym drugim fragmencie posługuje się takimi słowami jak na przykład gonna, wanna, które to są takie słowa potoczne, których zdecydowanie częściej używa się w Stanach Zjednoczonych, aniżeli w Wielkiej Brytanii. No ale ona również posługuje się językiem angielskim, tak jak i Hubert, swobodnie. Oboje znają angielski nie tylko na satysfakcjonującym poziomie, ale także na bardzo dobrym, płynnym poziomie. Nie mamy się absolutnie czego wstydzić, jeżeli chodzi o oboje z nich. Tak jak wspomniałam o Hubercie, oboje są, tak samo Iga, oboje są nie tylko gwiazdami tenisa. Zdecydowanie możemy powiedzieć, że młode pokolenie, młodzież mogą się od nich uczyć także determinacji czy umiejętności w kwestii nauki języków obcych, ponieważ opanowali je bardzo dobrze, przynajmniej angielski. Nie wiem jak pozostałe. Pozostaje mi jedynie trzymać kciuki za oboje. Na pewno będę obserwować i jedną, i drugą karierę, bo jestem przekonana, że nie jedno zwycięstwo jeszcze przed nimi. Tymczasem ja dziękuję za dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Hubercie i o Idze, jakie jeszcze gwiazdy mam wziąć pod lupę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.